Mówisz, nic nie ma? Serio?
Co?
Coś takiego. Tam coś może być? Aby tu. Ostatnio się palił ten. W młynie u nas w Starogardzie. Teraz jak idę, to tak 2 dni później byłem jakoś tak w opuszczonym domu. Idę przez stodołę z papierosem. Zgasiłem, kurde, nie dało mi. Cofnąłem się chyba 3 razy, żeby zgasić. Upewnić. Ty, nie wierzę!
Twoja rękawiczka?
Moja rękawiczka!
Zdjęcie zrób.
Kuźwa! Dacie wiarę? Miesiąc czasu. Mój mechanik. A drugą zostawiłem w samochodzie. Kurwa. Nie.
Co, telefon?
Nie, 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 nie.
Zrób sobie zdjęcie tego.
<laughs> Znalazła koleżanka się. <laughs> Kurwa. Ty, 8 było.
Szczęściarz.
Pierdziele, <laughs> będzie baka. Zaraz, zaraz będzie w Facebooku. Mam mojego mechaniksa. On był fajny. Teraz mam 3 rękawiczki, ale tylko 2 ręce.
A tak narzekałeś, że przez Marzanę zgubiłeś.
Cicho. Tego nie będzie oglądała. Nie, no bo poganiała mnie i ja wiesz, ja
W pośpiechu.
akurat. No. Teraz jestem prawie gotów.
22, 03, 14, 15.
No. Bunkielek, bunkielek, no to co? Dzida. Tun, tun, tu, tu, tun, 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 tun. Średni. Wow. I patrz, widzisz? W tamtych to były na przykład był numer 24, 27, tu jest 19. Czy ktoś tutaj sobie to nie szedł i nie oznaczył wszystkich bunkrów? Pamiętam... Co? No. Letnia rezydencja.
Piecek? Ja, możliwe, że... To jest tak, tutaj na przykład był piec, bo na postumencie, nie? Są wyloty wentylacyjne. Więc... A nie ma łazienki z kolei. Czyli to się nie sprawdza, że schematycznie, że to samo co było tam, to będzie tutaj. O to mi chodziło. Tu nie ma numerów. Nie ma. Tu nie ma numeracja pokoju, tylko numeracja całego budynku. Tu są z kolei widać jeszcze te pozostałości, nie?
A czemu są zrobione tak jakby...
Pręgi?
Takie właśnie, takie szczelinki jakby, wiesz.
Nie wiem. Żeby się ciśnienie rozchodziło lepiej, żeby wentylacja była pod tym. Nie wiem. Tu.
Zwykła niebiesko.
I to jest chyba pierwszy raz nie ma żadnego tego podziemnego kanału. Ale są za to bardzo fajne otwory strzelnicze. Bum, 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 synek, kuc, kuc, Kalasznikow. Się powoli robi klimat, jak jest ciemno. Jest klimat. I tu nie ma tego. On jest inaczej zbudowany, młody. A patrz na sufit. Tam były te takie półki jakby, nie? I były co chwilę takie bariery.
No.
A tu jest całościowo, jako jedność. Widzisz?
Mhm.
A to jest uwagi. Ej, tu jest chyba wytrych pajęczyn. Spierdzielamy. Tomek nie lubi pająków. Kurwa, dobra.